Każdy oczywiście pyta dzisiaj o węgiel, ale tak, z hałdy można pozyskać przede wszystkim materiał mineralny. Bo właściwie znowu wracam do, do pańskiego pytania, co można odzyskać? Można odzyskać prawie wszystko, tylko pytanie jest zupełnie inne. Co?
Złoty też.
Złoto też, tak. Tylko pytanie jest takie, co się opłaca odzyskać, bo jeżeli nakład y, kosztów na odzyskanie minimalnej ilości, dzisiaj wszyscy szaleją za pierwiastkami ziem rzadkich, no też można by minimalnej ilości odzyskiwać, ale koszt będzie niewspółmierny. A więc realistycznie w takim układzie biznesowym można odzyskać węgiel i można odzyskać część materiałów, które będą materiałami ceramicznymi, czyli kruszywami, przede wszystkim tam, gdzie będzie geologia na to pozwalała, gdzie ma, będziemy mieć skałę, która jest twarda, bo jak tam, gdzie są skały, skały i lasty, to to się de facto do niczego nie nadaje. Czyli możemy odzyskać taki materiał. Oczywiście ile go jest, jak go odzyskiwać, to zależy od konkretnej hałdy, czyli od konkretnych warunków lokalizacyjnych i również od skali procesu. Można sobie wyobrazić też, że będziemy przerabiać pewne część materiału, jak na przykład na, na takie materiały, że nie odzyskujemy wtedy węgla, ale na przykład jeżeli robilibyśmy takie materiały kompozytowe typu keramzytu, czyli materiały ceramiczne kwalifikowane, ale wtedy do nich potrzebna jest energia, a więc zużyjemy ten węgiel. Więc tutaj jak chcemy odzyskać węgiel, to wtedy musimy skupić się tylko jednak na przeróbce o charakterze mechanicznym, czyli te możliwości nasze są biznesowo trochę mniejsze. To jest normalny, zwykły węgiel nie do odróżnienia od węgla, który górnik kopie na co dzień. Jak będziemy mieli dwie takie kupy węgla, to one ani chemicznie, ani petrograficznie, one są nie do odróżnienia, są takie same. Oczywiście będzie to najczęściej węgiel o wartości opowej na poziomie gdzieś dwudziestu dwóch, może dwudziestu czterech megajouli na kilogram, czyli tak zwany przyzwoity węgiel, który normalnie jedzie do elektrowni albo do elektrociepłowni do spalenia. Oczywiście może iść również do cementowni, czyli do procesów technologicznych. Jeżeli będzie odpowiedni, może iść do wdmuchu do wielkiego pieca. Więc to jest cała masa zastosowań. Ale naprawdę to, co dzisiaj by nas najbardziej interesowało, to jak z tego węgla, który jest drobnoziarnistym, bo to jest jego jedna z niewielu wad. Oczywiście dla elektrowni to jest zaleta, ale dla gospodarstwa indywidualnego nie chcemy tego miału, chcemy mieć raczej ten węgiel kawałkowy trochę większy, chcemy mieć te groszki albo, albo większe kawałki. I teraz, żeby, żeby zrobić z tego miału groszki, to peletyzujemy to. Czyli trzeba by właściwie wybudować dwie instalacje. Jedna instalacja, która pozwala na odzyskanie miału węglowego z hałdy i zaraz obok pięć metrów dalej droga, kolejne koszty, ale mamy dużo droższy produkt, bo jedno sprzedamy elektrowni powiedzmy za tysiąc złotych, a, a dzisiaj groszek sprzedamy ile? Za dwa, dwa i pół? To wy wiecie lepiej, za trzy? Bo dzisiaj jest to, bez, jest to bezcenna sprawa. Jedynym naprawdę problemem to nie technologia, to jest problem kapitału, problem decyzji i problem czasu. My naprawdę powinniśmy to zrobić kilka lat temu. I dzisiaj mielibyśmy już tą produkcję uruchomioną, no ale lepiej zacząć dzisiaj, niż nie zaczynać w ogóle.